Szanowni Państwo, witam Was w kolejnej odsłonie spotkania wirtualnego w Muzeum PRL-u w Rudzie Śląskiej. Tym razem klasa. Miejsce nietypowe dla mnie, bo zwykle w tej klasie lekcję prowadzi Dorota Dębosz, która mam nadzieję, że również w innym odcinku będzie mogła się z Państwem spotkać. A jak wielu z nas pewnie pamięta, a młodzież może sobie to tylko wyobrazić, właśnie w takich wnętrzach, w takich pomieszczeniach, przy takiej czarnej, a nie wirtualnej tablicy, przy tablicy, na której pisało się kredą słowo lekcja i temat, to właśnie w takim miejscu zdobywaliśmy wiedzę. Tutaj zebraliśmy dla Was przedmioty, które dla tamtych czasów były bardzo charakterystyczne i które towarzyszyły zarówno uczniom, jak i nauczycielom w okresie PRL-u. To kącik czytelniczy, który zaaranżowaliśmy dla Was w ubiegłym roku, w roku, w którym oddaliśmy tą nową przestrzeń dla zwiedzających Muzeum PRL-u. Strych jednej z obór przerobiony właśnie na salę wystawienniczą. To tutaj nasi goście siadają i z wielkiej, olbrzymiej walizy, która jest po mojej prawej stronie, wyciągają interesujące ich czasopisma, gazety, a z szafki za mną książki. A w tym sezonie przygotowaliśmy dla Was roczniki perspektyw. 10 października 1975 rok. A gazeta zdecydowanie starsza niż nasze muzeum, ale niestety młodsza ode mnie. Kącik radiowo-telewizyjny. To właśnie tutaj możecie Państwo swoim dzieciom, swoim wnukom pokazać, przy jakich odbiornikach radiowych i telewizyjnych dorastaliście, z jakiego odbiornika słuchaliście programu Polskie Radio, w jakim odbiorniku oglądaliście dziennik telewizyjny albo ulubioną dobranockę, albo pokazać właśnie, na jakich radiomagnetofonach słuchaliście przebojów nagranych na kasety.
które u nas również możecie pokazać swoim dzieciom i wnukom. Oni już na pewno tego nie kojarzą i nie wiedzą, co to jest, ale dla wielu Was będzie to prawdziwa podróż z dużym sentymentem i czasami z łezką wokół. Kamerę kierujemy na kolekcję sztandarów. Jesteśmy pewni, że kolekcja sztandarów, którą posiadamy, to chyba jedna z największych prywatnych kolekcji sztandarów w Polsce, ponieważ przekroczyła już liczbę 120 sztandarów. Tutaj niestety jest tylko namiastka, bo muzeum niby jest duże, ale tak naprawdę wciąż za małe, żeby pokazać to wszystko, co przez to 10 lat udało nam się zgromadzić. Ale o sztandarach z olbrzymią pasją opowiada jeden z naszych przewodników, człowiek legenda Kamil Warzecha, który na pewno przy kolejnym spotkaniu z Państwem opowie Wam historię tych sztandarów, dlaczego sztandary były takie ważne i z czym one się wiązały. Opowie całą ich historię, do czego serdecznie Państwa zapraszam. Spotkanie z Kamilem Warzechą, na które Państwa serdecznie zapraszam, będzie na pewno spotkaniem z olbrzymią dawką historycznej wiedzy i niesamowitego humoru. Zapraszam serdecznie.